Cześć, witamy Was prosto spod wiaty na łowisku Szachty, na którym odbędą się dwukrotnie eliminacje Karpiowego Pucharu 2024. Zapraszamy.
Łowisko Szachty to stara glinianka o powierzchni prawie 15 hektarów. Kiedyś wydobywano tu glinę, więc w wodzie pozostały jeszcze niektóre elementy z tych czasów, jak między innymi wagoniki czy tory. Łowisko jest zarośnięte dookoła trzcinami z kilkoma wyspami. Średnia głębokość tego łowiska to 4 metry, ale zdarzają się i dołki do 6 metrów. Na łowisku dno jest bardzo zróżnicowane od miękkich glinianych po te twarde, więc każdy znajdzie idealne miejsce, by położyć swój zestaw. Jeśli chodzi o populację ryb na łowisku Szachty, to oczywiście białoryb. Ciekawostką są duże drapieżniki jak szczupaki, okonie oraz wielkie bolenie. Gratką dla miłośników wędkarstwa są złote karasie, ale przede wszystkim jakby populacją łowiska Szachty to są amury oraz duże karpie. W tym największy do tej pory rekord łowiska 26,5 kg. Także rekord czeka na pobicie. Może to będziesz ty. Serdecznie zapraszamy na łowisko Szachty, gdzie dwukrotnie odbędą się eliminacje do Karpiowego Pucharu 2024. Pierwsza w długi weekend Bożego Ciała, a druga we wrześniu, tuż przed wielkim finałem. Także bardzo serdecznie zapraszamy do zapisów tutaj na łowisku Szachty.
Na łowisku Szachty, jak widzicie za mną, znajduje się 20 w pełni przygotowanych dla wszystkich stanowisk. Wszystkie stanowiska są wyposażone w taką lampkę znakującą stanowisko, jak również w prąd. Są świetnie przygotowane, utwardzone. Większość z nich niedługo będzie miała pomosty. Istnieje możliwość wypożyczenia podbieraka, slinga oraz bezpiecznej kołyski, abyście mogli bezpiecznie umieścić wszystkie karpie w kołyskach i dobrze zadbać o ryby.
Łowisko Szachty jest w pełni monitorowane 24 godziny na dobę. Do każdego ze stanowisk jest dojazd utwardzoną drogą, więc śmiało możecie dojechać samochodem na swoje stanowisko. Również istnieje możliwość wypożyczenia przyczep kempingowych, a jeżeli macie swoje przyczepy kempingowe, możecie dojechać również na każde stanowisko przyczepą kempingową. Łowisko nie posiada domków, które możecie wynająć. Jedyne domki znajdują się tutaj w tej strefie na samym początku, przy stanowiskach 1, 2, 3. Znajduje się również wiata, na której zazwyczaj rozpoczynają i kończą się wszelkiego rodzaju imprezy wędkarskie i nie tylko. Łowisko Szachty ma bardzo dobrze przygotowaną infrastrukturę. Począwszy od sklepiku, który znajduje się tutaj zaraz obok mnie, który jest dość dobrze wyposażony, także jeżeli czegoś zapomnicie albo czegoś Wam zabraknie, możecie w tym sklepie dokonać zakupów. Również ciężarki kamienne i kamienie, których tutaj właśnie używamy. Na łowisku znajduje się sanitariat, czyli toalety i prysznice, z których możecie korzystać.
Zgodnie z regulaminem na łowisku nie można używać własnych ziaren. Kukurydzę, orzechy tygrysie czy konopie należy zamówić na wcześniej umówioną zasiadkę. Jeśli spodobało Wam się łowisko Szachty, bardzo serdecznie Was zapraszam do zapisów. Przypominam, na łowisku Szachty dwie eliminacje na Karpiowy Puchar 2024.
Carp Cup 2024. Coming soon.